Władze Wielunia i powiatu wieluńskiego z przedsiębiorcami zatrudniającymi w swoich firmach Ukraińców spotkały się na początku tego tygodnia. Chodzi oczywiście o pomoc naszym wschodnim sąsiadom, których dotknęła wojna. Ta realizowana jest na wielu płaszczyznach. W akcję pomocy włącza się Urząd Miejski, Starostwo Powiatowe i Województwo Łódzkie. Gmina Wieluń postara się stworzyć na szybko wstępną bazę mieszkaniową dla uchodźców z Ukrainy.
I już kilkadziesiąt osób, które dotarło do Wielunia z, z Ukrainy i przebywa w domach, mieszkaniach Wielunia i okolic Wielunia, za co bardzo dziękuję, że tak szybko udało się to zorganizować. Przygotowujemy takie, takie miejsca tymczasowe, gdzie te osoby będą mogły spędzić najbliższe kilka dni, kilka tygodni. Też przygotowujemy jakieś inne obiekty, które mogłyby, mogłyby by posłużyć na dłuższą, na dłuższy pobyt. Jednak też one będą wymagać od nas pewnych zabiegów remontowych, modernizacyjnych, co się wiąże z czasem. No i, i to może ten, ten, ten proces zakwaterowania tych rodzin nieco przesunąć w czasie. Ale ta pomoc na pewno z naszej strony na, pod, na, na miarę naszego miasta, tego co, co tutaj się dzieje, jesteśmy w stanie to skoordynować w oparciu oczywiście o wielkie serce pomocy mieszkańców naszej, naszego regionu, naszej gminy.
Pojawiają się na terenie powiatu osoby, które albo mają tutaj kogoś znajomego, kogoś z rodziny, czy osoby, które kiedyś były tutaj w pracy, znają tą lokalizację i na pewno łatwiej jest im przyjechać tutaj niż gdziekolwiek indziej, bo już trochę tego miejsca znają. Dlatego tutaj też dziękuję Pani Burmistrz, bo wczoraj wspólnie udało nam się kilka rodzin, dzięki też dobroci mieszkańców nie tylko Wielunia, ale też całego powiatu, za, za, znaleźć im miejsca, gdzie mogą mieszkać. Jestem do Państwa dyspozycji, również Pan Wojewoda jest, jest do dyspozycji, tak jak deklarował. Nikt, ktokolwiek przyjedzie do Polski, nie może pozostać pozostawiony bez opieki. Też jakby trzeba uważać na to, kto się do nas zgłasza, bo niestety też ludzie wykorzystują tą sytuację. Już na granicy zdarzają się sytuacje wyłudzenia pieniędzy. Jeśli, jeśli kogoś chcemy gdzieś przekazać, to musi to być miejsce pewne, bo będzie to świadczyło również o nas. Musimy zadbać, czy nie ma tam jakiejś, nie wiem, niebieskiej karty przemocy, pijaństwa, żeby tych ludzi, którzy już doświadczyli tak wiele złego, jeszcze bardziej nie, nie dawać im tutaj jakichś złych doświadczeń.
Wieluńscy przedsiębiorcy są bardzo chętni do pomocy. Firmy przewozowe oferują między innymi darmowy transport na polsko-ukraińską granicę. Specjalne busy przywiozą do Wielunia rodziny Ukraińców pracujących w wieluńskich firmach.
Ta liczba tych osób cały czas się zmienia. Część ludzi, którzy przyjeżdża. Myśmy teraz też wzięli czwórkę dzieci, czekamy na mamę.
Zaczęliśmy organizować tą pomoc, okazało się, że mama jednak jedzie gdzieś dalej. Pracownicy, którzy mają nie wyjeżdżać, z dnia na dzień wyjeżdżają, także ta sytuacja jest cały czas tak dynamiczna, że ciężko po prostu jest jakiekolwiek dane będzie nam podać. Oczywiście pewnie coś tam wiemy, natomiast myślę, że ta pomoc powinna być jak najszersza, po prostu przygotujmy się na to, że tych ludzi będzie jak najwięcej i tak naprawdę ciężko nam będzie określić, ilu tych ludzi będzie, jakie to będą dzieci, bo to, mówię, to się zmienia w ciągu dnia, w ciągu godziny. Ludzie nas proszą o transport, bo myśmy też we własnym zakresie tam organizowali pomoc, już tam kilka busów pojechało. Teraz też mamy już, ludzie przywożą do nas różne rzeczy, i żywność, i środki czystości, i ciuchy, i tego typu sprawy. Ja myślę, że bardzo pomocne by było, gdyby, nie wiem, czy gmina, czy ktoś inny koordynował to w taki sposób, że byłoby jedno miejsce, gdzie my byśmy mogli to przywozić. Są ludzie, którzy się zgłaszają, którzy chcą być kierowcami, chcą nam udostępnić busy, chcą dać paliwo i tak dalej.
Ja dzięki bazie, którą założyłam i którą wypełniają nasi mieszkańcy, mam kilkadziesiąt miejsc zaoferowanych do zapewnienia noclegu. Jest też masa osób, które zapewniają też możliwość oczywiście przygotowania posiłku, przekazania e, środków chemicznych, żywnościowych dla małych dzieci, wózków, e, łóżeczek. E, mam to wszystko e, fajnie zebrane. E, Państwa też zachęcam do wypełnienia bazy, którą specjalnie dla Państwa zrobiłam.
I czy macie już mniej więcej, jakoś przewidujecie, jak ich później utrzymać? Bo pan burmistrz mówi o pracy, tak? Ale tutaj będziemy mieli na przykład kobietę, która będzie miała czwórkę dzieci. No i z tą pracą nie będzie takie proste, prawda? Tu nie jeżdżą mężczyźni, tylko jeżdżą kobiety z dziećmi. No i jak tych ludzi później tu u nas utrzymać, tak? Bo to będą... My jesteśmy na przykład w stanie trochę ludzi przyjąć, swoich pracowników już mamy zabezpieczonych, rodziny naszych pracowników. Te, te informacje, tak jak pan Tomasz mówił, one są szczątkowe, bo to jest tak, nikt nie wyjeżdża, nagle jutro nam ktoś mówi, że wyjeżdża. Mamy listę piętnastu osób, które do nas przyjeżdżają. Okazuje się, że nikt nie wie, gdzie one są w tym momencie, w, w którym rejonie Ukrainy.
Dla tych rodzin z dziećmi są planowane zasiłki celowe, które będą realizowane przez pomoc społeczną w poszczególnych gminach. I my ma, mamy, że tak powiem, infrastrukturę ludzką i, i, i techniczną do tego, żeby obsłużyć również tego typu zasiłki. Na ten moment no, to wszystko jest tak szybko, ale, ale są sygnały z Urzędu Wojewódzkiego, że o tym też się myśli, no bo to jest oczywiste, że jeżeli ma kobieta trójkę czy czwórkę dzieci, teraz właśnie do nas podąża, podąża pani z granicy z, z piątką dzieci, prawda?
No jasne, szybko.
No to, to jest oczywiste, że ona pracy nie podejmie, to jest niemożliwe. No i a w jaki sposób ona musi być utrzymywana, także, także tutaj też, tak jak pan starosta powiedział, Urząd Wojewódzki no, myśli o takiej pomocy. Gmina, Gmina Wieluń na ten moment, na te najbliższe Tygodnie, nawet miesiące mamy środki z tak zwanej rezerwy celowej, które możemy na ten cel dedykować. My jakieś tam pieniądze na ten cel mamy przygotowane, jest kwestia tylko od odpowiedniego przesunięcia, które nawet nie wymaga, nie wymaga zgody Rady Miejskiej, bo to jest w kompetencji burmistrza, czyli takie środki my na, my na ten cel mamy.
W akcję pomocy na Ukrainie zaangażowali się praktycznie wszyscy, którym leży na sercu dobro drugiego człowieka, zwłaszcza teraz w obliczu wojny. W Wieluniu są w tej chwili dwa punkty, w których zbierane są najpotrzebniejsze rzeczy. Dary można przynosić do siedziby byłej szkoły muzycznej w Wieluniu przy Królewskiej jeden od poniedziałku do piątku od czternastej do osiemnastej. Jak widać, jest ich naprawdę sporo. Trzeba je oczywiście posegregować i spakować, stąd w każdej z sal byłej muzycznej znajduje się inna grupa produktów. Specjalny punkt, do którego będą trafiać najpotrzebniejsze rzeczy dla wojennych uchodźców, uruchomiło również Starostwo Powiatowe. Znajduje się on w warsztatach budowlanych Zespołu Szkół numer jeden przy Wojska Polskiego.
Mieszkańcy życzliwie do tego podchodzą, przywożą tutaj różne dary. Mamy też wspaniałą młodzież z zespołu szkół numer jeden, głównie z kierunku właśnie logistyk, więc pasuje to jakby do, do tematu i młodzież tutaj segreguje i przygotowuje do dalszego transportu te dary, które mieszkańcy ziemi wieluńskiej przywożą.
Przypomnijmy, ten punkt jest czynny codziennie, tak?
Ten punkt jest czynny od poniedziałku do piątku na ten moment, od ósmej do dwudziestej. Jeśli będą większe potrzeby, to będziemy rozszerzać jego działalność. Zgłaszają się również wolontariusze, którzy chcą pomagać tutaj popołudniami. Bardzo wszystkim serdecznie dziękuję za każdą okazaną pomoc dla Ukrainy.
W akcję segregacji i pakowania produktów zaangażowana jest szkolna młodzież, także ta z Ukrainy, która uczy się w zespole szkół numer jeden. Pomagają, ale też myślą o najbliższych, którzy zostali na Ukrainie.
Sofia.
Anastazja?
Angelina.
Jak wy odbieracie to wszystko, co się stało z waszą ojczyzną w tej chwili?
Bardzo trudno i chcemy pomóc naszemu kraju różnymi sposobami i no,
Mhm. Chociaż wy tu już jesteście, jak powiedziałaś, od dwóch lat w Polsce w ogóle, tak?
tak.
A z jakiego rejonu Ukrainy pochodzicie?
A ja mieszkam blisko Żytomierza, tam blisko Białorusi i no, trudno trochę.
Odessa.
Tarnopol.
Śledzicie to wszystko, co media polskie pokazują, co się dzieje u was w kraju w tej chwili?
Tak.
Macie rodziny na Ukrainie w tej chwili jeszcze?
Mój tata teraz jest w wojsku na Ukrainie. No i bardzo przeżyłam, boję się, no.
Bardzo się martwisz, macie jakiś kontakt telefoniczny ze sobą?
No wczoraj się nie odzywał, ale dzisiaj rano zadzwonił, to wszystko dobrze.
Zadzwonię, tak? Więc jakoś uderza wszystko dobrze po prostu, tak?
No.
A ty?
No, babcia i ciocia, ale wszystko jest dobrze z nim.
Wszystko jest dobrze, tak?
Tak.
A u ciebie?
Tak, też mam babcię i też wszystko dobrze, trzymamy kontakt.
Władze Wielunia jednocześnie apelują, jeśli chciałbyś dołączyć do lokalnej akcji pomocowej, bardzo prosimy o uzupełnienie formularza. Informacje o tym, kto i jakiego wsparcia i w jakim zakresie może udzielić, będą bardzo przydatne przy koordynowaniu działań.